Halina Florianowicz, Czekam. Mimo upływu lat czekam na telefon, kilka słów usłyszeć. Ciepłego głosu ton chcę, który kiedyś tulił mnie do snu. Czekam, choć włosy pokrył szron i, i bruzdy na twarzy wyrył czas, oczy moje wypalone dawno straciły blask. Fale cichutko wypełzają na ląd, w oddali nimf rozbrzmiewa pieśń. Księżyc rozświetla mrok, twarz chłodzi zachodni wiatr. Czekam. Być może przyjdziesz i powiesz, tak mi ciebie było brak. Firmament złotem lśni, wypowiadam życzenia, gdy gwiazda przecina kopułę nieba. Wciąż wierzę w cud, ale nawet twojego cienia tu nie ma. Z serca stłumiony krzyk. Czekam. Przyjdź.